Czas na kolejne zawody Pucharu Świata. Jak Polacy wypadną w Niemczech? Razem kibicujmy naszym. Puchar Świata w Willingen. W sobotę i niedzielę o piętnastej czterdzieści w T V N.
Sponsorem programu jest Erste Group, austriacka grupa bankowa.
Sponsorem programu jest Orlen.
Generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Jak dziś oglądamy?
Chodź i zobacz.
Przedstawiamy nową funkcję w playerze. Playlisty. Wchodzisz do sekcji kanały, wybierasz playlistę i oglądasz.
Tak mi się podoba.
Playlisty w playerze.
Sponsorami programu są partnerzy Film Song Festival Bydgoszcz dwa tysiące dwadzieścia sześć.
Sponsorem programu jest producent garnków i patelni Stutza.
Na wyjątkowe chwile z programem zaprasza jego sponsor, firma Zwiger, producent kolekcji kuchennej Obsidian.